Dzień dobry. Dziś na kanale w osiemdziesiąt spółek dookoła świata witamy Was ze stolicy Szwecji, Sztokholmu. Właśnie byliśmy świadkiem zmiany warty pod Pałacem Królewskim w Sztokholmie i przy okazji opowiem Wam trochę o najpopularniejszej formie prowadzenia biznesu w Szwecji. Jest to tak zwana spółka A B. To jest taki odpowiednik naszej polskiej spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. Jak możecie się domyślać, e, oznacza to, że wspólnicy odpowiadają e, tylko w zakresie wniesionego kapitału, majątku e, do spółki. E, Spółka posiada swoją odrębną osobowość prawną, więc za swoje zobowiązania odpowiada ona e, jako osobny e, podmiot. W zakresie właśnie spółki A B możemy wyróżnić jej dwa rodzaje: prywatną i publiczną. Prywatna to taka, gdzie te udziały właśnie są wewnętrzną własnością wspólników i tam wymagany kapitał zakładowy to dwadzieścia pięć tysięcy koron szwedzkich. Natomiast spółka publiczna A B, można powiedzieć, że przypomina trochę polską spółkę akcyjną, czyli tam udziały, ponieważ w Szwecji nie rozróżniamy udziałów od akcji, są ogłoszone na giełdzie, publicznie do kupienia, ale w przypadku tej spółki kapitał zakładowy musi wynieść pięćdziesiąt tysięcy koron szwedzkich. Istnieje inny rodzaj spółki, tak zwana spółka handlowa, w której nie musimy wnosić tego kapitału zakładowego, jednak ona jest podobna do spółek osobowych w Polsce, co oznacza, że wspólnicy odpowiadają solidarnie i subsydiarnie ze spółką za jej zobowiązania z całym swoim majątkiem i to wspólnicy mają prawo jej reprezentacji. Ciekawym rozwiązaniem jest również możliwość otworzenia oddziału polskiej spółki w Szwecji, ale tak jak w przypadku oddziałów wszędzie na świecie, oddział nie posiada swojej osobowości prawnej, prowadzi jedynie miejscową księgowość i potrzebujemy tutaj lokalną osobę do reprezentacji tej polskiej spółki w oddziale szwedzkim. Więcej informacji za chwilę.
A jak wygląda taki proces zarejestrowania spółki A B? Przede wszystkim należy podpisać oczywiście akt założycielski. W przeciwieństwie do procesu w Polsce nie musi mieć on formy aktu notarialnego. Jednak to, co ważne, należy przed rejestracją wpłacić na konto i to konto w szwedzkim banku kapitał zakładowy. To konto trzeba wcześniej założyć, a także zdobyć tak zwany numer identyfikacyjny szwedzki dla siebie, aby to konto właśnie móc otworzyć. Bank wtedy wydaje nam potwierdzenie, że ten kapitał został wpłacony i jest to niezbędny dokument do zarejestrowania naszej spółki A B w Szwecji. Dodatkowo warto pamiętać, że musimy powołać konkretne organy. Oczywiście zarząd i on ma prawo reprezentacji spółki. Dodatkowo konieczny jest tak zwany audytor, który wykonuje sprawozdania finansowe i różne wymagane prawem szwedzkim raporty. To, co też ciekawe, obowiązkowym podmiotem w szwedzkiej spółce A B jest tak zwana osoba do otrzymywania korespondencji. Musi ona mieć również szwedzki numer identyfikacyjny, a także posiadać adres oczywiście w Szwecji. Ta osoba nie ma uprawnień do, do zarządzania spółką, do jej reprezentowania. Jedynie ma uprawnienia do odbierania urzędowej korespondencji. Jej obowiązkiem jest natychmiastowe przekazywanie informacji i korespondencji zarządowi czy, czy wspólnikom. Po skompletowaniu wszystkich dokumentów, po wypełnieniu wniosku wysyła się go do szwedzkiego urzędu. No i tutaj czekamy już wtedy na wpis. Witamy Was teraz z wnętrz Grand Hotelu w Sztokholmie. Jest ze mną Martin, Martin Cruz, nasz biznesowy partner właśnie ze Szwecji. Martin, jakbyś mógł powiedzieć, czym zajmuje się Twoja firma, w czym się specjalizujecie?
Cambria Redovisning. Głównie działamy w branży księgowej, kadrowej, także pracujemy ze sprawozdaniami finansowymi. Dużą rolę odgrywa w naszej działalności rejestracja firm, zarówno osób fizycznych, jak i prawnych, głównie z zagranicy, no i siłą rzeczy głównie z Polski, oraz rejestracja pracowników tychże, tychże firm na rynku szwedzkim, a także kontakt ze wszystkimi możliwymi urzędami, czy niezbędnymi urzędami w Szwecji, do których polskie przedsiębiorstwa jest no, zobligowany.
I waszym dużym atutem jest to, że wszyscy mówicie w języku polskim, e, prawda?
Wszyscy w biurze tak.
Więc to jest duży atut, tak, dla polskich przedsiębiorców. A z czym ci polscy przedsiębiorcy do was przychodzą najczęściej? Jakie są ich problemy?
<clears throat> Spektrum jest bardzo szerokie, bo zaczyna, zaczyna się pierwszy kontakt, kiedy danemu przedsiębiorcy pojawia się jakieś zlecenie w Szwecji. Wówczas są to pytania dotyczące kosztów pracy pracownika, <clears throat> pytania dotyczące niezbędnych rejestracji w Szwecji, zarówno pracowników, jak i spółki, pytania związane z samą rejestracją spółki, zarówno w szwedzkim K R S, jak i w szwedzkim Urzędzie Skarbowym. Są to też pytania związane z rejestracjami ze wszystkimi niezbędnymi urzędami w Szwecji, jak związkami zawodowymi, ale też na przykład pytania dotyczące kontaktu z bankami, rejestracja konta bankowego, umów, także spektrum jest bardzo szerokie.
Dobrze, a powiedz mi, a jakie są te najczęstsze i najtrudniejsze wyzwania dla tych polskich przedsiębiorców jednak na tym szwedzkim rynku biznesowym?
<clears throat> Wydaje mi się, że na początku jest wszystko trudne, ponieważ polskie przedsiębiorstwa zaczynające działalność w Szwecji no, pojawia się tutaj po raz pierwszy i wszystko musi zrobić pierwszy, pierwszy raz. Sama rejestracja w K R S jest skomplikowana, jeżeli nie wie się, jak ma się tego dokonać. Wydaje mi się, że wszelkiego rodzaju rejestracje i kontakty z związkami zawodowymi to, to są te problemy, które są naj, najczęstsze. W trakcie już trwania projektu, jak już jest spółka zarejestrowana, wtedy głównym problemem będzie rozliczanie pracowników, kwestie podatkowe, no i też kwestie właśnie w kontakcie ze związkami zawodowymi, które odgrywają w Szwecji bardzo ważną rolę, ponieważ bardzo mocno regulują ten rynek pracy, jeżeli chodzi o chronią pracownika, można powiedzieć.
A na etapie rejestracji podmiotu, jak to dokładnie jest z tym otworzeniem też konta bankowego wtedy dla takiego polskiego rezydenta tak naprawdę?
W Szwecji mamy taki oligopol bankowy, czyli tak naprawdę są cztery główne banki i otworzenie konta bankowego nie jest tak łatwe dla zagranicznego przedsiębiorcy, jak chociażby w Polsce. Jest to dość skomplikowana sprawa, ponieważ albo powinno się mieć szwedzki numer identyfikacyjny, tak zwany personnummer, albo no przynajmniej powinien być jeden z członków zarządu rezydentem szwedzkim. Także jest to troszeczkę taka droga przez mękę, jeżeli chodzi o otwarcie konta bankowego. Rozwiązujemy to w ten sposób, że mamy kontakt z bankiem czy z bankami i to nam pomaga troszeczkę przebrnąć te, te procedury.
Czyli, czyli współpraca z Wami się po prostu opłaca w tym zakresie. A czy w Szwecji funkcjonuje coś takiego jak kupowanie gotowej spółki?
Tak, można kupić gotową spółkę. Oczywiście, jeżeli ktoś potrzebuje spółkę od razu, za dwie godziny, to możemy kupić gotową spółkę. Za dwie godziny mamy numer organizacyjny. Należy oczywiście dokonać tylko zmiany zarządu, działalności, adresu. Natomiast no, umowę możemy podpisać dzisiaj, już na tą nową spółkę, bo będziemy mieli jej, jej numer, tak? Jeżeli komuś nie zależy na czasie, no to można założyć spółkę od początku. Procedura jest mniej więcej taka sama, mniej więcej wymagane są podobne dokumenty, bo tą gotową spółkę, którą kupimy, no i tak będziemy musieli w pewnym stopniu przekształcić, tak, pod swoje potrzeby.
Rozumiem, ale czy wtedy też trzeba na początku tworzyć konto bankowe na siebie przed kupieniem tej
Możemy kupić spółkę już z, z kontem bankowym.
bankowym i nie ma problemu z przepisaniem na nowych właścicieli?
Najczęściej nie ma. Najczęściej nie ma. Może być tak, że bank po całkowitej, całkowitym zmianie zarządu i działalności spółki się nie zgodzi na przepisanie konta, ale to jest dosyć, zdarza się dosyć rzadko, więc naj, najczęściej idzie to sprawnie.
Brzmi to dobrze. A jakbyś mógł trochę powiedzieć, może odczarować, a może nie system podatkowy w Szwecji. Dużo się mówi o tym, że tutaj są wysokie podatki, ale jak to tak naprawdę wygląda na co dzień w praktyce?
Tak, podatki może są wysokie, ale no, trzeba się do nich przygotować i, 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 i trzeba, trzeba e, po prostu zaplanować swoją działalność. E, <clears throat> Jeżeli, jeżeli mówimy o przedsiębiorcach e, z Polski, no to mm, po kolei mamy C I T, czyli podatek od osób prawnych. W Szwecji wynosi dwadzieścia przecinek sześć procent, więc nie jest dużo wyższy niż, niż w Polsce. Jednak co jest ważne, że C I T płaci spółka, zagraniczna spółka płaci C I T w Szwecji, jeżeli projekt przekroczy dwanaście miesięcy. Czyli przy dobrym rozplanowaniu projektów no można przez jakiś czas tego C I T-u uniknąć. Tak? Czy jeżeli robi się jakieś krótkie projekty, no to wówczas nie, nie wchodzi się od razu w obowiązek podatkowy w Szwecji. V A T jest, no V A T jest chyba jeden z najwyższych w Szwecji, dwadzieścia pięć procent, ale to przedsiębiorców może nie, nie za bardzo dotyka, dlatego że no nie jest to kosztem w firmie. Później P I T, czyli ten chyba podatek, który jest najciężej <laughs> zrozumiały w Szwecji, od, od osób fizycznych, czyli od zatrudnionych, czy, czy od działalności jednoosobowych. I tutaj to <clears throat> nie jestem w stanie odpowiedzieć, ile on wynosi, dlatego że zależy on od tabeli podatkowej i on może wynieść i pięć procent, i sześćdziesiąt procent.
Najlepiej na przykładzie, jeżeli powiedzmy mamy pracownika, który pracowałby w Szwecji osiem miesięcy i zarabiałby powiedzmy piętnaście tysięcy koron brutto, to jest sto dwadzieścia tysięcy rocznie, no to wówczas ten podatek wyniesie około dziesięć do jedenastu procent. Przy <clears throat> wyższych dochodach, powiedzmy rzędu, nie wiem, pięćdziesięciu tysięcy koron i też ośmiu miesiącach, czyli kwocie brutto, rocznej dochodzie brutto czterysta tysięcy koron, ten podatek wyniesie około dwudziestu sześciu do dwudziestu pięciu procent. Średnio z mojego doświadczenia mogę powiedzieć, że podatek od pracowników wynosi dwadzieścia procent. Tak należałoby sobie kalkulować.
A podatek, który z dochodu, który wypłacamy sobie ze swojej spółki?
Dywidenda dziewiętnaście procent.
dziewiętnaście procent dywidenda.
Znaczy, to jest też troszeczkę bardziej skomplikowane i to są ba-, to są, to są, e, takie specyficzne reguły w Szwecji, bo e, w przeciwieństwie do e, zasad, które obowiązują w Polsce, że można wypłacić dywidendę, z tego co ja przynajmniej wiem, e, w jakiejkolwiek wysokości, w Szwecji tak nie jest. To znaczy e, do pewnej kwoty możemy wy-, wypłacić dywidendę na, jak ja to mówię, korzystnym podatku, czyli tym około dziewiętnastu do dwudziestu procentowym. Przy wyższych kwotach niestety ten podatek jest też wyższy. Także tutaj ustawodawca zadbał.
A z tytułu pełnienia funkcji członka zarządu, tutaj można jakieś wynagrodzenie sobie ustalić, czy
Jest ono tak samo opodatkowane jak z tytułu pracy, czyli nie ma żadnych jakby ulg.
ale trzeba zawierać umowę o pracę, czy po prostu te same zasady podatkowe tutaj funkcjonują?
Obowiązują zasady podatkowe jak dla umowy o pracę, w związku z tym nie ma tutaj jakby żadnej korzyści z tego tytułu.
Dobrze, a jakbyś mógł jeszcze powiedzieć o takim tajemniczym albo mniej tajemniczym pojęciu, czyli pracodawca ekonomiczny, tak? To się pojawiło dość niedawno, trzy lata temu.
Tak, około trzech lat temu. Troszeczkę, troszeczkę właśnie można powiedzieć zadbanie o rynek wewnętrzny, czyli bardzo istotne jest, czy firma, z Pol-, no, załóżmy z Polski, e, która nie ma stałego miejsca prowadzenia działalności, e, jeżeli wykonuje jakiś projekt, to czy działa na zasadach podwykonawcy, czy jednak wynajmu <clears throat> personelu. Jeżeli jest to wynajem personelu, to wówczas określa się, że ta firma, do której ten personel jest wynajmowany, jest ekonomicznym pracodawcą tych osób i w tym momencie nie obowiązuje zasada stu osiemdziesięciu trzech dni dla, dla tych pracowników, ale zasada nazywa się piętnaście czterdzieści pięć, czyli jeżeli przekroczymy jednorazowo piętnaście dni lub czterdzieści pięć dni w ciągu roku, wówczas taka osoba fizyczna, taki pracownik nabywa obowiązek podatkowy w Szwecji i powinien rozliczać podatek w Szwecji. Dlatego bardzo istotne jest przy podpisywaniu kontraktu dla polskich przedsiębiorców określić, czy wynajmujemy osoby do szwedzkiej firmy, czy po prostu działamy na zasadzie podwykonawcy. Czy odpowiadamy za projekt i jakby realizujemy projekt na, no można powiedzieć, swoich warunkach, dbamy o, nie wiem, narzędzia, ubiór i wszystkie kwestie związane z pracownikiem. Czy jakby przekazujemy go do szwedzkiej firmy. Z tym to się wiąże.
Ale rozumiem, że tutaj też dbacie o klientów i tłumaczycie im te kwestie.
Bardzo dokładnie.
Bardzo dokładnie. Dobrze, czy może jest jeszcze coś, co chciałbyś powiedzieć, jeśli chodzi o, o tych polskich przedsiębiorców i Szwecję?
Tak, no przede wszystkim istotne wydaje mi się, że jest na początku planowanie. To znaczy, jeżeli wiemy, że możemy mieć jakąś, jakiś kontrakt na rynku szwedzkim, to um, uważam, że warto skontaktować się z jakimś biurem podatkowym, żeby określić strategię, czyli czy chcemy działać na zasadzie zakładu podatkowego, czy na zasadzie filii w Szwecji, czy otworzyć spółkę A B w Szwecji. Czy to jest jakby, czy mamy plany długofalowe, czy krótkofalowe, jakie, jakie korzyści będziemy mieli z działalności na zasadzie zakładu podatkowego albo spółki A B. Spółka A B, Aktiebolag, to jest odpowiednik spółki z o o w Polsce. Później też proponowałbym zacząć wcześniej, dlatego że urzędy w tej chwili nie działają bardzo szybko, więc rejestrację trzeba wykonać chronologicznie, czyli jakby najpierw K R S, później Urząd Skarbowy, później zarejestrować pracowników, skontaktować się ze związkami zawodowymi, z Urzędem B H P. I to wszystko należałoby wykonać jeszcze przed jakby rozpoczęciem projektu, żeby móc już rozliczać pracowników, którzy byliby już w Szwecji, powinni już mieć numer, swój numer podatkowy, by móc ich rozliczać no, poprawnie od pierwszego dnia. Także kontakt przede wszystkim z kimś, kto zna rynek, odpowiednio wcześnie reagować i, i, i no, być cierpliwym w tej pierwszej procedurze i przejść przez te wszystkie urzędy. Robi się to tylko raz, jest to może troszkę męczące, ale później już jest dobrze.
W takim razie dziękuję Ci bardzo za Twój czas i za tę rozmowę. Myślę, że tutaj było dużo praktycznej wiedzy dla naszych widzów. Dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję.
Żegnamy się z Wami z widokiem najpiękniejszej trasy spacerowej w Sztokholmie. Dziękujemy Wam bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Subskrybujcie nas w celu zobaczenia kolejnych ciekawostek biznesowych o świecie. Do zobaczenia.